Nie, ładnie. Takie kuluchy, wow, jakie duże. Ten jaki psie... Ojej. A! Gdzie? Ale rybka. Ten duży jest. Uuu. Patrzcie, jakie wielkie. Wszystko. Ładnie brały. O, mały. O, masz. Jedz, jedz. No, dobre. Jesz, jedz. No jedz. Ten też się zje. No. Jaki duży. Ten mu takie, jakby brał wszystkie. Mm? Takie, o, jaki duży, o. Koluch. Tu jest taki maluśki. Taki maluśki, maluśki, maluśki. Masz. Tak! Co ci tobie dawałem? Ale będzie jedzonko. Duże, patrzcie się. Wow. O, patrzcie, jakie, jakie rybki. Ten największy będzie, nie? Ten. Zaledwie na pięć minut. Brawo jak głupie. Zanęciłem robakami. Wiecie co? Na dwie wędki nie dało się rady łapać. Patrzcie, jakie duże baty. Przez całą miednicę prawie. O. Takie duże brały. Ale będzie jedzonko na kolację. Nium, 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 nium. Paluszki lizać. O. Mm.